Hej, witajcie. W poniedziałek. No nie rano, ale prawie że w południe. Jest piłka, czyli jest Asia. <laughs> Asia już troszkę odrobinę lepiej. Tak przynajmniej wygląda, a jak tam jest, no to też ciężko powiedzieć. Jedziemy jutro na zdjęcie szwów i na badania, więc jutro się okaże. Ale dziewczyna walczy, stara się. Ja tutaj w międzyczasie będę sobie przygotowywała obiadek, bo dzisiaj u nas na obiadek pulpeciki z pieczarkami i z kaszą. No, to ja sobie tutaj ogarniam. Okej. Nie wiem, nie nadążam, Asia, z tą piłką. O, masz, jeszcze mi się tutaj. Dobra. Jestem już. To chciałam powiedzieć, że w sobotę byliśmy na balu bezalkoholowym. Tam w poprzednim filmiku coś nieco wrzuciłam z tego balu. Oczywiście <laughs> nie wrzucałam osób. Chociaż zdjęcia są ogólnie dostępne na lokalnej telewizji, media lokalne, coś takiego. Na stronie Tuby Wyszkowa, jak ktoś chce, to może sobie popatrzeć na zdjęcia. Ja zdjęć nie wrzucałam, bo jakoś tak, wiecie, nie czułam takiej potrzeby. O, to tak, ale mówię, zdjęcia są dostępne na Tubie Wyszkowej, jak ktoś chce, może sobie tam popatrzeć. Hop. Udało nam się właśnie wyrwać na ten bal, chociaż do ostatniej chwili to stało pod znakiem zapytania, bo to wszystko zależało od tego, jak się będzie czuła nasza Joasia. No całe szczęście Joasia czuła się całkiem w porządku. No poza tym bal był, wiecie, o 19. Ja pojechałam nawet później, trochę po 19. Tam kilka minut byłam po 19. Także moja mama miała tylko już dać im tak naprawdę kolację. Więc No, więc się wszystko udało. Poza tym sala weselna jest blisko nas. To jest kwestia 10 minut od nas, więc tak naprawdę no mogłam szybko wrócić do domu, jakby w razie się coś działo, ale całe szczęście wszystko było w porządku. Jak też dzwoniłam, no to mama mówi, nie, spokojnie, już śpią, wiesz. <laughs> Więc udało nam się być, bawić się bez alkoholu i było super, chociaż ja, tak jak mówię, no nie miałam na początku jakiegoś nastroju za bardzo do zabawy, ale też fajnie spotkać się z przyjaciółmi, tak po prostu pobyć, nie? Razem po takim <laughs> czasie, bo naprawdę długo się z nikim nie widziałam, nie spotykałam. Więc się bardzo, bardzo cieszę, że jest taka inicjatywa. Też troszkę tam udało się pomóc przy tym balu, znaczy głównie mojemu mężowi, tak, bo ja to raczej nie. I myślę, że to jest super inicjatywa i to była super zabawa, o tak powiem. Na pewno będzie za rok, więc jeśli macie ochotę za rok, no to się zapisujcie <laughs> i przychodźcie. Na pewno są też bale w różnych miejscach w Polsce organizowane. A słuchajcie, bal był fajny, nie to żebym się tak wzruszała, po prostu ta cebula jakaś wyjątkowo... O kurde.
W misce rozgniatam banana. Ja rozgniatam dziobakiem do ziemniaków, bo tak idzie szybciej i zdecydowanie sprawniej niż widelcem. A poza tym widelec się tak zgina, potem przegina i no, więc dziobakiem. O, banan rozgnieciony. Do tego dodajemy jajko. No, tak jak mówię, ja robię z połowy porcji, ale napiszę pod filmem. Jak będzie dobre, to napiszę pod filmem. Jak nie będą dobre, to nie będę dawała przepisu, no bo po to. Twaróg. U mnie to jest twaróg półtłusty z Biedronki. Tam, gdzie jestem, to kupuję. Ostatnio często jesteśmy w Biedronce. Więc twaróg półtłusty. Co my tu jeszcze potrzebujemy? Mąka ziemniaczana. No przecież zapomniałam o mące ziemniaczanej. Ok, na razie póki co wrzucam twaróg. Trochę się spieszę, bo dzisiaj mamy taki szalony dzień. Widać, że się spieszę, nie? Robię wszystko tak na szybko. I teraz mąka ziemniaczana. Łyżka mąki ziemniaczanej. Nie szalejmy, bo będą za twarde. Ok. I rodzynki. Łyżka rodzynek, u mnie trochę mniej. Posiekałam, bo to dla dzieci. Co mi się tak to poprzylepiało? Ok, teraz biorę swój super pomocnik kuchenny i będę miksować. Oczywiście można to dosłodzić cukrem. Ja miałam nawet taki zamiar i wyjęłam cukier trzcinowy, ale stwierdziłam, że póki co nie będę dosładzała cukrem. Zobaczymy, jaki jest smak i jak to będzie wszystko wyglądało. No to miksujemy. Tylko do połączenia składników na wolnych obrotach. A mini serniczków wyszło mi 8, a nie 6. Już do tych dwóch nie dorabiałam spodu, bo to nie ma sensu, a poza tym nie miałam miękkiego masła. Wkładam je do piekarnika na 35 minut na 160 stopni. Już sobie tutaj nastawiam.
A teraz trochę ogarniam, sprzątam i będę miała w końcu czas dla Asi. Nareszcie będzie taki czas, gdzie będę mogła posiedzieć z Asią, a przepis jeszcze pochodzi z tej książki. W ogóle bardzo fajne są tutaj przepisy. Często z nich korzystam. Nie, żebym coś, słuchajcie, reklamowała albo coś. Absolutnie niczego, nikogo nie reklamuję. Po prostu mówię, że z tego korzystam, nie? No dobra. Słuchajcie, chciałam pokazać moją kaszę. Ona jest bardzo sypka. Znaczy sypka bardzo, no wychodzi sypka. Nic się nie skleja. Jest taka, jak powinna być. Tutaj sosik. Też jest całkiem niezły. A tutaj mamy te nasze serniczki mini. Tutaj sobie, słuchajcie, już uszczypnęłam kawałek. Próbowałam. Są pyszotka. Tak nieopatrznie mi wyszły takie walentynkowe mini serniczki bananowe. Aczkolwiek ja bym polała je jeszcze czekoladą. Jak to miało być na walentynki, to polecam polać roztopioną czekoladą. Oczywiście najzdrowiej gorzką. Ale tak naprawdę są bardzo dobre, pyszniutkie, można sobie zrobić. I fajnie odchodzą od foremek. Są jeszcze lekko ciepłe. O. A nic się nie rozwala, super odchodzą. Niedługo walentynki, więc tak w temacie walentynek będziemy składać serduszka z dwóch, ale żeby było trudniej, będziemy składać taki kolor i w jakim kolorze kółka stoimy. Czyli teraz będziemy brać czerwone, potem żółte, zielone, niebieskie i tak dalej po kolei. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, bo Lucy jest już trochę śpiąca. Tutaj przyszła, o, już jej trochę odchodzi ten śpioch. A Asia wręcz przeciwnie, jakoś się teraz zrobiła aktywna. Tak, mówi, że jest ok. Zaczyna się wygłupiać, więc zobaczymy, jak nam to pójdzie. Zrób ok. No, jesteś super, dziewczyno.
Tylko się nie zsikaj na mnie, dobra? O nie, no właśnie, o nie. Przyślij buziaka. <laughs> Hej, witajcie we wtorek. Wtorek już jest takie późne popołudnie. Wróciliśmy z Centrum Zdrowia Dziecka i jeszcze parę rzeczy ogarnęliśmy po drodze. No i jest dobrze. <laughs> Pani doktor, tam były badania, znaczy rentgen i powiedziała, że jest okej, że Asia jest naprawdę całkiem zdrowym dzieckiem, <laughs> jak na to, co było i co przeszła. Więc się bardzo, bardzo cieszymy, chociaż jesteśmy <laughs> mega zmęczeni wszyscy, bo to wszystko jest męczące. Jeszcze mieliśmy do załatwienia parę rzeczy po drodze, więc znowu pomogli nam dobrzy ludzie, <laughs> którzy przywieźli Lusię z przedszkola i no, gdyby nie dobrzy ludzie, to nie wiem, jakbyśmy <laughs> sobie radzili. Dobrze mieć dobrych ludzi wokół siebie, o, tak powiem.
No. Coś miałam pokazać. Tak, miałam pokazać. Wczoraj jeszcze <laughs> zalaminowałam serducha. O, i zrobiłam taką pomoc. O. Po prostu te serca, co miałam, zalaminowałam i przykleiłam do nich spinacze na klej na gorąco. I ogólnie to się całkiem nieźle trzyma. Ale rano tutaj jeden mi odpadł, ten spinacz, ze względu na to, że miałam klej na gorąco taki ozdobny. Nie taki, wiecie, przezroczysty, normalny klej, tylko taki ozdobny. I to mi po prostu odpadło, ale to jeden mi odpadł na tyle. To też się całkiem... O! O! Drugi! A, tutaj też jest klej ozdobny, widzicie? Miałam końcówkę kleju ozdobnego, więc reszta się póki co trzyma. Nie, reszta się trzyma, więc te dwa są do poprawki. Teraz posprawdzam. Nie, to właśnie była końcówka, bo miałam taki klej z brokatem ozdobny. To była końcówka, przyklejałam te dwa i... Tak, widać tutaj brokat i nie trzyma. Najlepsze do takiego zwykłego klejenia są te przezroczyste kleje na gorąco. To poprawię. Zajechałam też do Tediego po naklejki, głównie dla dziewczyn. I głównie kupiłam naklejki. Już teraz, Lusia, chodź, zobaczysz, co tam mama kupiła w tej torbie, chodź. O, a tam Asia siedzi. Asia taka była, słuchajcie, trochę przestraszona, bo tam rentgen, a my często zjeżdżaliśmy na rentgen, na tej chirurgii, jak leżeliśmy. No i po tym rentgenie, jak mąż, no już tam po tym wszystkim, po tym zdjęciu szwów, to no taka była bladziutka, przestraszona, ale już przy wyjściu mąż przyniósł kurtki z szatni, to <laughs> tak się śmiałam, bo jej reakcja była taka, że zaczęła bić brawo. Tak się cieszyła, że wraca do domu. Więc my też się bardzo cieszymy. No nic tam się nie zadzieje. Naklejki z Tediego za 5 zł, coś takiego. O. Jak już był mój mąż, proszę Lusiu, tutaj mama kupiła naklejki, one są wspólne do podziału. Te są takie, o. Też 5 zł. Takie gwiazdeczki. Też 5 zł. Asia to tam wywala, Asia coś wywala. Nie dusimy się teraz. Nie dusimy się, bo mama tu ssaka nie ma. Takie kwiatuszki, też 5 zł. Nam bardzo dużo idzie tych naklejek.
O, znowu takie. Patrz, mama podwójnie kupiła, żebyś miała ty i Asię. Podwójnie, bo ja przyklejam takie same z nimi, nie? O, takie same, tak samo, 5 zł. Takie same, tak samo. Widać, że jestem zmęczona. A to jest chyba jakiś taki, nie wiem, karton. No takie brokaty jakieś tutaj widzę, że są, to też im wzięłam. U nas bardzo dużo idzie tych takich brokatów. O, takie naklejki już na Wielkanoc, też podwójnie. Jedne, proszę bardzo, Lusia, twoje naklejki, a te kosztowały 8 zł. A te są twoje naklejki, proszę. Takie zające, łap zające, Łucja. Takie kwiatuszki za 8,50. Tego jest całkiem sporo. Więc okej. Co my tu jeszcze mamy? A, takie biedroneczki do sortowania. O. Je się przykleja, nie? Ale fajnie się sortuje takie biedroneczki na wiosnę. Biedroneczek nie miałyśmy. Takie kuleczki do nawlekania, ale one mi będą służyły. Mam jedną butelkę po soczku, bo teraz dziewczyny jakoś tak soczków nie piją, ale do tych takich moich fajnych butelek sensorycznych. Dawno nie robiłyśmy tych butelek. Tu są też zajączki po... A, ile to kosztowało? Już mówię. Biedroneczki piątaszka. To też piątaszka. I tutaj są zajączki też po piątaszku. Takie zajączki. Może coś z nich jakąś dekorację może zrobimy. Zobaczymy. Zajączki. Coś jeszcze kupowałam. A, i kupiłam takiego zająca za 9 zł. Tam do przedsionka sobie na okno postawię takiego gościa. Bo tam brakowało, nie miałam takiego zająca. I za to wszystko zapłaciłam 88 zł i 50 groszy. O, tu nawet mogę sobie pokazać. No, dziewczyny u nas, a coś tu jeszcze jest? Nie, to tylko mój portfel jest. Dziewczyny u nas bardzo dużo wykorzystują tych naklejek, a wtedy naprawdę, naprawdę warto te naklejki kupować. Wydaje mi się, że bardziej niż w Action, bo w Action nie ma raz, że nie ma takiego wyboru. One są, kupiłam ostatnio jakieś takie zwierzaki, te naklejki, to były takie grube i no nie, jakoś no niekoniecznie. No dobra, to tyle. Ale i tak najważniejsze, że słuchajcie, z Asią jest wszystko w porządku, więc reszta się jakoś poukłada. Dobra. Idę gościu sprzątać. Po wyjeździe, bo po wyjeździe, jak to po wyjeździe, niby nas nie było, ale wróciliśmy i już bałagan. Idę sprzątać.